Cześć, ja się nazywam Pater i witam Was w unboxingu tej oto zacnej paczki, co tutaj widzicie. Mam nadzieję, że taki content się Wam spodoba. Jest to paczka z grą. E, wspominałem na jednym z live'ów, że takowa rzecz do mnie idzie. Pomyślałem, że zrobię dla Was taki zacny, cudowny unboxing. No i sobie zacznijmy ten unboxing tutaj, żeby jak do tego się dobrać. A, dobra, od tej strony. Ok, czyli od tej strony możemy zacząć. Dobra, tu. E, tu. I z drugiej strony też możemy tutaj sobie zacząć. Myślę, że tutaj będzie dobry sposób, żeby, jak to mówią, jeszcze od przodu nadetniemy i zobaczymy, czy teraz da się. Bo myślę, że tutaj nam trzyma jeszcze to. Dobra. I teraz a, jeszcze, jeszcze mamy tu. Wow, wow. Mamy fajną ilość folii bąbelkowej. W środku żadnych gratisów nie mamy. Cała gra kosztowała nas dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt. Czek, uciekasz. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt siedem. I myślę, że to jest warte za tą grę. Zaraz sobie zobaczymy. Jest to gra jak po kolorystyce na Xboxa. Weźmiemy sobie ją tak. Folia jak folia. Nic interesującego, ale przybliżmy sobie troszkę. I tu mamy Scoop Electro na szczęście na wierzchu, więc to z tego się pozbędziemy. E, tutaj jak już widzicie Suplex City i tak dalej. Oczywiście musi być logo e, W W E, bo każda gra z W W E musi mieć takowe logo, jak FIFA. FIFA też e, takowe rzeczy ma. I otworzymy sobie tą paczuszkę i zobaczymy, jak to wszystko w środku wygląda. Okej.
Mamy książeczkę, co jest praktycznie niespotykane. Jest to dosyć taka ciekawostka, nowość, e, bo generalnie jak kupujemy jakąkolwiek grę, to takich bajerów nie mamy. Szkoda, że mamy to naklejone. E, spróbuję tutaj. Coś mi tutaj przerwało. Okej. Dobra, możemy zacząć teraz jeszcze raz. E, no i tutaj mamy Amazon. E, tutaj mamy naszą książeczkę. E, wszystko tutaj wygląda tak, jak tu widzicie. E, jest to W W E dwa K siedemnaście, czyli wersja siedemnasta. E, w miarę fajna, miałem okazję chwilę pograć w nią. Tutaj ulotka, ulotka, e, promująca film na Blu-ray i D V D, e, WrestleMania. No i na tyle mamy Eat, Sleep, Conquer, Repeat, e, Brock Lesnar. To był popularny, e, tekst, e, Brocka Lesnara, właściwie Paula Heymana, e, jak promował Brocka Lesnara, e, w trakcie jakiejkolwiek walki. Zaczęło się od Johna Cena, a skończywszy, e, bodajże chyba w tamtym roku. No i tutaj, jak widzicie, bardzo ładnie to wygląda. Nie ma żadnych rysek, e, gra jest prawie jak nowa, więc warto było tą cenę zapłacić. Oczywiście pogramy sobie, e, w tą grę na live, więc zapraszam Was dzisiaj na live'a, jeszcze nie wiem o której godzinie, ale śledźcie Facebooka, to tam będzie napisane mniej więcej o której to, to ma się pojawić. Myślę, że koło szesnastej, może siedemnastej. E, ja to postaram się jeszcze dzisiaj wrzucić, żebyście mieli to, więc dzisiaj na pewno to się pojawi ten unboxing. Więc to by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobał ten unboxing, e, W W E dwa K siedemnaście, e, no to oczywiście łapka w górę, subik i dzwoneczek i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Hej!